Mój dzień miał wyglądać jak co dzień, ale taki nie był. Wszedłem na sushi jak gdyby nigdy nic. Byłem tak jakby niezauważony. Czułem się jak duch we własnej firmie. Niezauważalny. Niesłyszalny. Nikt mnie nie widział. To był bardzo dziwny dzień. Wszystko wyglądało normalnie, ale coś nie grało. Ci ludzie dziwnie się zachowywali.
One te kawy są też takie słabe, wiesz. Spinamy ten projekt, jest dobrze, jesteśmy w 30% już prawie gotowi.
Właścicielem tego sushi całego, czy?
No? To? Tak. Znaczy, proboszcz jest, ale ja jestem jego prawą ręką. Będziemy sushi tam sprzedawać. A, no. Do takiego momentu, że klient sobie pomyśli w głowie i paczka już na niego będzie czekać. To jest nasz cel.
Marża!
Się umawialiśmy, że przyjdziemy.
Dobra, no to my czekamy w takim bądź razie.
Historyczny moment tak naprawdę. Z laską.
I nie mógł.
Cieszysz się?
Cieszę się. Się nie mogę doczekać, kiedy kupię sobie sushi. Kawka, no można funkcjonować.
Bo na milimetry, ej. Wyciągamy hajs.
Sprzedaż bez obsługi.
Dobra, to mi się podoba. Tak powstaje historia. Tworzymy historię!
Podsumowanie akcji.
Etap prac tak naprawdę firm zewnętrznych okazał się największym sukcesem, więc jesteśmy zadowoleni z montażu, z transportu. Nam się to troszeczkę inaczej zrobić niż chcieliśmy. Dobrze, teraz tylko zostaje jeszcze obróbka wizualno-graficzna, no i startujemy, nie? I potem skalujemy już na Włochy, na Francję, na Kostarykę, na Malediwy, na Dominikanę. Ogólnie jeszcze mamy fajny koncept w głowie, że będziemy produkować sushi i obsługiwać naszych zajebistych, najlepszych klientów na jachcie.
Co się stało? Szefie!